Rok 2026 przynosi zupełnie nowy rozdział w historii marki Ursus, a model 29480 staje się symbolem siły, nowoczesnej technologii i niezawodności, której oczekują najbardziej wymagający rolnicy oraz przedsiębiorcy pracujący w sektorze rolniczym i komunalnym. Ta maszyna została zaprojektowana z myślą o maksymalnej wydajności pracy w każdych warunkach, od rozległych pól uprawnych po trudny teren wymagający wyjątkowej trakcji i stabilności. Już na pierwszy rzut oka Ursus 29480 wyróżnia się masywną, agresywną sylwetką, która nie tylko podkreśla jego moc, ale także poprawia aerodynamikę i chłodzenie podzespołów podczas wielogodzinnej pracy. Sercem tej potężnej jednostki jest nowoczesny silnik wysokoprężny nowej generacji, zaprojektowany tak, aby łączyć ogromną moc z optymalnym zużyciem paliwa. Inżynierowie Ursusa skupili się na zwiększeniu momentu obrotowego przy niskich obrotach, co w praktyce oznacza płynniejszą pracę z ciężkimi narzędziami, pługami wieloskibowymi, agregatami uprawowymi czy zestawami transportowymi o dużej masie. Silnik spełnia najnowsze normy emisji spalin, a zastosowane systemy filtracji i oczyszczania spalin sprawiają, że maszyna jest bardziej przyjazna dla środowiska bez utraty osiągów. Układ przeniesienia napędu w modelu 29480 to zaawansowana technologicznie skrzynia biegów umożliwiająca precyzyjne dopasowanie prędkości do rodzaju wykonywanej pracy. Operator może liczyć na płynne zmiany przełożeń, wysoką kulturę pracy oraz trwałość nawet przy ekstremalnych obciążeniach. Napęd na cztery koła z inteligentnym systemem rozdziału mocy gwarantuje maksymalną przyczepność na błocie, piasku i stromych podjazdach, co czyni ten model idealnym wyborem do pracy całorocznej. Kabina Ursusa 29480 została zaprojektowana jako centrum dowodzenia nowoczesnego gospodarstwa. Przestronne wnętrze oferuje doskonałą widoczność w każdym kierunku, co zwiększa bezpieczeństwo i precyzję manewrowania. Fotel operatora z pełną amortyzacją pneumatyczną redukuje zmęczenie podczas wielogodzinnej pracy, a ergonomicznie rozmieszczone panele sterowania pozwalają obsługiwać wszystkie funkcje bez odrywania wzroku od pola pracy. Zaawansowany system klimatyzacji i ogrzewania utrzymuje optymalną temperaturę niezależnie od warunków atmosferycznych. Cyfrowy wyświetlacz pokładowy dostarcza w czasie rzeczywistym informacji o parametrach pracy maszyny, zużyciu paliwa, obciążeniu silnika oraz ustawieniach hydrauliki. Dzięki integracji z systemami rolnictwa precyzyjnego operator może monitorować wydajność pracy, planować przejazdy i optymalizować zużycie zasobów.
Hydraulika w Ursusie 29480 to układ o wysokiej wydajności, przystosowany do współpracy z najbardziej wymagającymi maszynami towarzyszącymi. Wzmocniony tylny podnośnik oraz liczne wyjścia hydrauliczne umożliwiają jednoczesną obsługę kilku urządzeń, co skraca czas pracy i zwiększa produktywność. Przedni tuz oraz opcjonalny WOM rozszerzają możliwości zastosowań o prace komunalne, transportowe i specjalistyczne. Konstrukcja ramy oraz podwozia została wzmocniona przy użyciu stali o podwyższonej wytrzymałości, co przekłada się na długowieczność maszyny nawet przy intensywnej eksploatacji. Zawieszenie osi oraz duże ogumienie rolnicze zapewniają stabilność i komfort jazdy zarówno w polu, jak i na drodze. Układ hamulcowy nowej generacji zwiększa bezpieczeństwo transportu ciężkich ładunków. Projektanci zadbali również o łatwość serwisowania. Szeroko otwierana maska, modułowa budowa podzespołów oraz wydłużone interwały przeglądów sprawiają, że koszty utrzymania pozostają na rozsądnym poziomie. Dostęp do filtrów i kluczowych elementów eksploatacyjnych jest szybki i intuicyjny, co ogranicza przestoje do minimum. Ursus 29480 w wersji 2026 to nie tylko ciągnik, ale kompleksowe narzędzie pracy stworzone dla profesjonalistów, którzy oczekują maksymalnej mocy, komfortu i technologii przyszłości. Łącząc wieloletnią tradycję marki z innowacyjnymi rozwiązaniami, model ten wyznacza nowe standardy w swojej klasie, oferując niezawodność, która sprawdza się każdego dnia, niezależnie od skali i charakteru wykonywanych zadań.